Współczesny menedżer z branży produkcyjnej musi mierzyć się z wieloma wyzwaniami. Po pierwsze, gdzie szukać pracowników?
W bazie Gremi Personal mamy 120 tysięcy kandydatów do pracy. Wielu z nich to pracownicy produkcji oraz tacy, którzy są gotowi do relokacji. My zapewniamy im wsparcie organizacyjne oraz mieszkania o odpowiednim standardzie.
Po drugie, jak spośród wielu kandydatów szybko i skutecznie znaleźć tych najlepszych?
Dla naszych klientów przeprowadzamy kilkuetapową rekrutację, dając im nie tylko możliwość wyboru sprawdzonych, doświadczonych kandydatów, ale także trzydniowy okres gwarancyjny, bez ponoszenia kosztów, gdy pracownik zrezygnuje.
Po trzecie, jak poradzić sobie z dużą rotacją?
Pracującym dla Ciebie zapewniamy mieszkanie, całodobową opiekę, pomagamy w relokacji, dojazdach i rozwiązywaniu problemów pracowników. Dzięki temu mogą się oni skupić na swoich zadaniach, są bardziej lojalni wobec swojego stanowiska pracy.
Wejdź na gremipersonal.com i przekonaj się, jak dzięki nam zmienisz wyzwania w przewagę konkurencyjną.